It gets hard, but I'm breathing. Yeah. So what do you believe in? Oh, oh. I asked for answers at the bottom of a bag. I was lost, I didn't need to make it sad. No when push come to shovel, I was seeing double and life turned to rubble in a flash. Every mistake that I made was a friend of mine. Taught me to come back 100 times. Every hill I didn't die on is a mountain that I climbed. So what do you believe in? It's never easy to hold on when your faith is gone. But hard times ain't leaving. Oh, oh, oh. What do you believe in? Oh, all I need in this world. All I need in this world. It gets hard, but I'm breathing. Yeah. So what do you believe in? Oh, I believe in love. I believe in love. I believe in love. I believe in love. So what do you believe in? It's never easy to hold on. Your faith is gone. Hard times ain't leaving. What do you believe in?
I don't wanna share the space. I don't wanna force a smile. This one girl taps my insecurities. Don't know if it's real or if I'm spiraling. One voice tells me that they love. George says I'm paranoid.
You just don't see it. You're so naive. I'm embarrassed to have it, but need the sympathy, 'cause I couldn't even be if I tried. I'm opposite, I'm on the other side. I feel all these feelings I can't control. Oh no, don't know why all this sympathy.
Halo. Halo. O! Dobra, i mnie słychać. Jest dobrze. Dobra. Kaszelek. Ej, to mnie uraziło, co ty napisałeś, Funkmaker. Dobra, wybieramy pomału klub. Dobra, chuj, cholerka. Nowego menadżera otwórzmy. Weźmy sobie... Którego? Może tego, jakoś go przerobimy. On wygląda jakoś źle, ten pan. No nie wygląda źle, wygląda przystojnie. Ja sobie jeszcze zobaczę coś. Ej, dobra, wy mnie urażacie, no. I mi smutno. Dobra. Robimy menadżera szybciutko. Kogo by tu wybrać? Wybierzemy go, nazwiemy go, nie wiem. Ja też ciebie kocham, żonia. Obrażasz mnie, Funkmaker, cały czas. No. Kurwa.
Caps lock offa. Szam. Ej, próbczaczki są takie hot. Pan Tyrka Goat z Szambo będzie wyglądał tak. On będzie przystojnym kawalerem Tyrka Goat. Ale on będzie czarnym kawalerem takim. A może nie. O! Zrobimy takie czoło mu. Będzie płaskoziemcem. Włosy. Takie włosy. No, wygląda jak trochę gej. Bierzemy go też tak gejowato trochę. Może taka koszula. O! Dortmund? Co to jest? Vanity. Co to jest? Ej, co to jest? Kurde. Co to jest za gówno? Ta kurtka jeszcze git, ale to reszta tragiczna. A, w majtkach może być. A, ciekawa ta gra, coraz lepsza. Not found. A ja chcę not founda założyć. Ej, dobra, nie. Co to jest? Co tu się dzieje? Dałem jakieś buty różowe, nie wiem, dobra, bez przesady, już białe.